Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest Europa Universalis trzy i tu są moje statki i je wykorzystamy. Tak, zdecydowanie wykorzystamy je, żeby przewieźć moich ludzi tutaj do Afryki. Chciałbym tutaj dodatkowe dwa pułki piechoty, żeby łatwiej i szybciej podbić tutaj obecny Algier. I uważam to za dobry pomysł. W poprzednim odcinku myślałem, że to nie jest najlepszy pomysł, ale teraz uważam to dobry pomysł. Szczególnie, że będziemy mieli wojnę z tutaj, tutaj, tu, no trochę tej wojny będziemy mieli. Wypadałoby nieco ludzi tutaj przerzucić. E, tak, tutaj jakiś pułk, właściwie ty możesz iść nawet tutaj. Jakiś pułk niech idzie tutaj. I to wszystko, co mogę zrobić, tak? Świetnie. E, to też jest w porządku. Zdecydowanie. Teraz zaczekajmy chwilę czasu, żeby moje statki dopłynęły. I mamy bunt jeszcze przy ok-, bunt jeszcze przy okazji. Dobra, bunt to nie problem. Ale tak, tutaj są moje statki i chcę, żeby przeszła tam piechota. No, a tutaj bunt został ogarnięty i wy idziecie na Lizbonę. Okej. Moje wojsko też tam pójdzie oczywiście. Tu są i teraz jeszcze oni. Dobra, więc teraz sporo piechoty będę miał w Afryce. Trzeba będzie, cóż, że tak to ujmę, sprawić, że będę miał tam na tyle prowincji, że będzie mi się to opłacało. To raczej się to uda. Oho, Nicea się zbuntowała. Idealny moment. Warszawa. Dobra. Przynajmniej oni sami się zbuntowali, a nie ktoś ich podburzył. Tyle dobrego. Gdyby ktoś ich podburzył, to byłby problem. Dobra, jeszcze tutaj i z wami się zajmą oni. Dobra. I po problemie, jak widać. A problemem jest to. Dobra. Teraz chcemy ominąć oczywiście. Tak, chcemy ominąć e, piratów. Jednocześnie niech moje wojska po prostu płyną. Płyną i zaraz wszystko będzie ogarnięte. Dobra, wy pójdziecie tutaj na Piemont. Tutaj mamy bunt, y, nic specjalnego.
I jeszcze tutaj mamy bunt, również nic specjalnego. Tu moje wojska płyną, bardzo dobrze. Technologia handlowa na kolejny poziom, też bardzo dobrze. Dobra, więc ok, dopłynęli. Wróćcie sobie na Ligurię. O, w ten sposób możecie. I teraz tak, te wojska niech się przejdą tutaj, żeby było wszystko ładnie zabezpieczone. Cambrai, ok. Moje wojska już tam idą i Serbia. Jakieś wojska, które się tym mogą zająć, są i się tym zajmą. Bardzo dobrze. Tu wojska już doszły. Doszły, powiedzcie, że doszły. Gdzie są te wojska? To są... A, to jest konnica, to oni nie mają znaczenia większego. Okej, tak więc największy problem to jest oczywiście Krymea. Mają dużo prowincji, więc mają też dużo pieniędzy. To jest tak jakby troszkę oczywiste. Ale teraz, komu wypowiemy wojnę? To jest dobre pytanie i myślę, żeby wypowiedzieć wojnę nie Neapolowi, nie Lombardii, ale tutaj Baden, Szkocja, Szwecja. Szwecji nie chcemy w wojnie. Szwecja byłaby problemem, więc chyba wypowiemy wojnę o tutaj Aquilea. Może oni? A oni mają sporo sojuszy, więc na razie ich pominiemy. A Mołdawia. Mołdawia wygląda w porządku. Jesteśmy tylko ostrzegani i nie mają żadnych przyjaciół. Tak więc wypowiadamy wojnę Mołdawii. O tak po prostu. Jednocześnie mamy jakiś bunt. Bunty to nie problem. I teraz tak, tutaj pójdą właśnie. Dobrze by gdybym miał jakieś wojsko przy Mołdawii. Oczywiście nie miałem nikogo. A wpędziłem się w wojnę. Uff, mamy wojnę. Tutaj nigdzie wojska na razie nie wyrzucamy. Znaczy nie wpuszczamy nigdzie. I tak, chcemy pokonać ich tutaj. I chcemy wejść po prostu na tereny. Maksymalnie szybko, jak to tylko możliwe. Oni są zresztą głównym uczestnikiem wojny. Całkiem nieźle. Ale tak, nimi zajmie się ta piechota. O, Granada jest częścią moich prowincji narodowych. To mi się podoba.
I teraz tak, wy pójdziecie tu, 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 a potem tu. Super. Dali sobie radę. Nigdzie indziej nie ma wojny. Oczywiście, że nie. Tutaj wyrzuciłbym moje wojska do ataku. Oczywiście tego nie zrobię. Przynajmniej na razie. dwadzieścia cztery, te dwadzieścia pięć. Mógłbym zrobić coś takiego, że te wojska dam tu, a te tu. Dla większej ochrony. Walachia pod atakiem, żaden problem. Oho, jeszcze Szkocja. No dobrze, nimi się też zajmiemy. O nich zapomniałem całkowicie. A wy pójdziecie tutaj. Tutaj mamy dwa trzy tysiące wojska, żaden problem. Tu rozpoczęliśmy inwazję. Atak. Świetnie. Kreta. Krety nie będziemy podbijać na razie. Na razie nie będziemy podbijać Krety. Przydałoby się załatwić te wojska tutaj. Moje wojska już tam pójdą. I żaden problem, żaden problem. Same wygrane i po prostu przejmujemy prowincję. Czemu nie? To jest element, który może się wielu podobać. Idą na fest, dojdą na dwunastego, co? A moje wojska na szesnastego i będzie git. Zresztą nie, żeby mieli jakiekolwiek szanse. Bo nie mają żadnych szans, żeby cokolwiek zrobić. Właściwie ten obszar będzie chwilowo problematyczny, bo nie mam tutaj piechoty. Mam tutaj piechotę. Co tu robi piechota? Okej. Czyli mam piechotę, po prostu jej nie zauważyłem. I bunt w Nicei, żaden problem. Takie rzeczy to się rozwiązuje w przeciągu chwili. Albania pod atakiem, Walachia pod atakiem i Nicea. Nicea, ach, wszystko ogarnięte. Tam wojska też idą, więc żaden problem. O, widzę tutaj troszkę jest tego wojska. Ale na razie nie planują iść w moją stronę. W porządku. Na razie moje wojska są bezpieczne. I tak niech zostanie.
Uuu, a tu nagle wojska się zrobiło. Tak trochę, odrobinę, sporo. Czy będzie to jakiś problem dla mnie? Prawdopodobnie nie. Pójdą tu, tu i tu. Potem wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie tu. I problem zażegnany, rozwiązany całkowicie. Oni mają tyle wojska pod, pod moją granicą? Hmm, gdybym tutaj zdobył jakiegoś fajnego lidera. Gdybym tak tutaj załapał dobrego lidera. Poproszę, na przykład takiego lidera, który ma ogromne boosty. I zaatakował sobie to miejsce. Jakoś to mnie kusi. To nie jest armia atakująca, tylko obronna. Więc nie powinienem do końca tego robić. Ale chcę coś przetestować. Chcę przetestować, jak sobie poradzą. Mówiąc wprost. Mówiąc wprost, chcę wiedzieć, jak sobie poradzą. No i chcę wykorzystać tę armię do czegoś więcej, a nie jako darmozjadów. To też jest plan. Oni tutaj będą męczyć się wojną błyskawicznie. O tak. Więc ja stoję na swoich prowincjach w niedużych ilościach wojsk. To. Okej, wy macie plus trzy. Podbijcie szybko to miejsce, co? I oni mają pięć, tak? Dadzą radę z tym oblężeniem? Nie dali radę, okej. A wy dacie radę? Może dadzą radę. A jak widzę, tutaj Algier ma bardzo niskie morale. Właściwie jest to dla mnie plus. Niskie morale u przeciwnika równa się szybka, prosta, przyjemna wojna i łatwe, proste, szybkie zdobycie prowincji. A przecież na wojnie o to chodzi, żeby zdobywać prowincje. Okej, mieli z kimś wojnę, dlatego byli wyczerpani wojną. Z tego na to wygląda. Ile to jest tego wojska? dwadzieścia tysięcy? Tak, około. Nie, równo dwadzieścia tysięcy. Z pominięciem niedoborów oczywiście. Więc bazowo jak załatwimy tą armię, to reszta przestanie być problemem. Praktycznie pójdziecie tutaj, a potem wrócicie sobie na Lublin i będziecie stacjonować. Tak jak przystało na moje wojska. Zdecydowanie. O, idą. dwudziestego dziewiątego dojdą na Melię, tak?
dwudziestego dziewiątego. Potrzebuję kilku dni. Tak, żeby mojego, moje wojska doszły oczywiście praktycznie w tym samym czasie. Jednocześnie potrzebuję nieco pieniędzy do skarbca. Dodatkowych, bo mam niedobory. Niedobory. Listopadowe. W listopadzie akurat wolałbym, żeby nie stracił całych pieniędzy. W grudniu to jest ok. O, i się wycofują. Nieważne. Sądziłem, że jednak zaatakują. Mamy kilka buntów i oblężenie wygrane. Kilka buntów to normalne, wygrane oblężenie też normalne. Okej, co wy tu robicie? Gdzie są moje wojska? Tu i tu wygrane oblężenie, świetnie. Hmm, tu powinni sobie poradzić, ale że to są tropiki, to i tak wy pójdziecie tutaj. Tutaj już nie problem, tak? Tak, zdecydowanie. Oj, wygrałem. Zniszczyłem te wojska. Okej, okay, moja konnica jest dość silna. Takie mam wrażenie. Mam wrażenie, że moja konnica jest dość silna. Jednocześnie tych możemy anektować. Znowu będę miał problem z brakiem. Dosłownie z brakiem dyplomatów. Jakoś sobie z tym poradzimy. Dobra, wy zajmiecie się nimi. A wy tutaj zaatakujecie. Myślę, że już możecie. Myślę, że to nawet dobry pomysł, zacząć atakować Krymeę. Szczególnie, że... A to Algier, właśnie ja atakuję Algier, a Algier jest po prostu drugorzędną figurą w całej wojnie. Zostań tutaj, powiedziałem. Oni idą atakować. Skoro Algier jest tą ważną figurą w wojnie, to muszę Krymeę podbić tak szybko, jak tylko jestem w stanie. I jestem za tym, żeby to zrobić. Właściwie ty tutaj zostań, a ty pójdziesz tutaj. Te wojska też już czekają, żeby wyjść i zaatakować tak jak należy.
Tu wojska oczywiście także idą. Nie mam niedoborów, jak miło. I jeszcze tu się zbuntowali. A no to oni tutaj pójdą. Żaden problem. Teraz czas na was. Wy sobie przejdziecie tędy. I czy jest jeszcze gdzieś bunt, o którym zapomniałem? To jest bardzo dobre pytanie. Tam nie będzie, tam nie będzie, tam nie będzie. O wszystkich pamiętałem już. Bardzo dobrze, jak wszystko mamy załatwione, to będziemy mieli spokój. Eee, wiecie co, wy się wycofajcie. Niepotrzebnie jednak przesyłałem tyle tego wojska tutaj prawdopodobnie. Okej, walki toczą się na dwóch kontynentach. Tak też można i to też jest w porządku. Największa rzecz oczywiście znajduje się tutaj i to jest rzecz, którą zechcę jak najszybciej podbić, co? Coś mi mówi, że coś takiego mógłbym zrobić. I to będzie już całe wojsko Krymei. Prawdopodobnie. O! Prawda? Jeszcze tylko hum. Jeszcze tylko nie wiem, gdzie to jest. Hum, hum. Tutaj. Dobra. A akurat zaatakowali wojsko, które tutaj było. Niemiło, ale i też wiele z tym nie zrobię. Gdzie wyjdziecie? Na Lotaringię. Okej. Moje wojsko też tam idzie. Też tam pójdą i zrobią rozróbę. Tu zostaną pokonani. Tutaj panowie też idą, co? I moje wojska tam skoczą. Będzie zabawa. Będzie się działo. Tu wygrani na i idą na Bośnię. Moje wojska też tam pójdą, oczywiście. Teraz tak, tu walki się toczą, ale główna armia, chyba ostatnia jaka tutaj się znajduje, jest tutaj. I właśnie zostaje usunięta. Wyjdziecie tu, wyjdziecie tu.
Oni idą tu. Tam wygrana, tutaj oczywista wygrana. Idą na kafę, a to dziwne. To oblężenie wygrane. Oczywiście prosimy o pokój, anektujemy całkowicie i te wojska są zbędne. Chociaż nie, jeszcze na atak na Irlandię się przydadzą. Kiedyś je w ten sposób wykorzystam. Jeszcze nie wiem tylko kiedy. Szkocja za... zaakceptowała pokój. Tutaj buntownicy zostają załatwieni. No i wojsk, tamte wojska idą na kafę. Więc moje wojska też tam pójdą. Teraz tak, Lubeka. Trochę buntów. Kto by się spodziewał? Tysiąc. Aha, oni tutaj są. Te wojska się przejdą załatwić te bunty. I teraz tak, Kessel. To jest po prostu zaatakowane. A to gdzie jest? To jest tutaj. To, że to jest tutaj, jest akurat nie najlepsze. Dobra, bez różnicy, nieważne. Jak jest bez różnicy, to jest nieważne. O, moje wojska niech przejdą się. Tam Kafa jest pod atakiem. To i to nie będzie miało znaczenia. Tutaj moje wojska idą. Idą, idą. Tutaj chcę, żeby moje wojska się przeszły. Teraz tutaj muszą dojść. To już załatwione. Anektujemy oczywiście. Zyskajmy kolejne prowincje. I co? I coś się dzieje? Absolutnie nic. Po prostu rozrywamy cały kraj na kawałki. Algier ma personalną unię z Omanem. Żeby to miało znaczenie. Właśnie, czy ja tu wysłałem kupców? Wysłałem. Dobra. Czasem wysłać kupców można zapomnieć. Dobra, czy wy już doszliście? Jeszcze nie. Potrzebują jeszcze chwili. trzy, cztery tysiące. Tutaj jest dwa tysiące. Tu będzie cztery tysiące. Dobra. To nie jest konnica. Konnicę mam tutaj. Konnica jest tutaj. Więc super. Konnica będzie przeciwko konnicy, piechota przeciwko piechocie. Okej.
Gdzieś jakieś specjalne życzenia? Raczej nie. Czy potrzebuję więcej piechoty, która zajmie się oblężeniami? Raczej nie, chociaż nie, nie będę wysyłał. Byłoby to raczej upierdliwe. Z drugiej strony, jeżeli potem będę narzekał, że mi zabraknie, to będzie problem, tak? Ile mam tutaj piechoty? E, oblężenie wygrane, świetnie. To jest tak, tutaj mam piechoty dwa, cztery, pięć, sześć, sześć pułków, znaczy sześć armii. Dobra, to szybko powinno pójść. To powinno być, pójść szybko, bez żadnych problemów. Moje zmęczenie wojną jest ok. Przydałoby mi się władca, który byłby nieco lepszy w administracji. Byłoby to dość wygodne. Oczywiście nie wszystko mogę zdobyć w momencie, w którym bym chciał zdobyć. A tutaj oni zaraz umrą. Nie ma miejsca dla buntowników w moim kraju. Taka prawda. Okej, oblężenia niech trwają. Oczywiście bunty również. Bunty również. Dobra, mamy tu, tu i tu. Czy oni jeszcze nie zginęli wszyscy? Oczywiście, że nie zginęli wszyscy. Algier się nieźle broni, żeby nie było. Dają radę chłopaki. Całkiem nieźle. Radzą sobie. No wy najpierw pójdziecie tu, potem tu, a potem wrócicie na stolicę. Jest robota do wykonania i macie ją wykonać. Okazja, jakaś decyzja? Ani trochę. A tu jakaś decyzja? Ani żadna. Dobra, nic ciekawego. Nic ciekawego. Mam za to misjonarza i z chęcią bym go wykorzystał, ale zaczekam do grudnia. Te wojska muszą odzyskać zaopatrzenie. Grecja została załatwiona. Papa Grecja. Z Grecją już w tym świecie się żegnamy. A. Od razu misjonarza bym wysłał, ale to chyba nie najlepszy pomysł. Tutaj oblężenie wygrane, więc moje wojska idą dalej. A na... W sumie gdzie chcę, żeby oni poszli? Na Saratow, myślę. Tak? Myślę, że tak. To nawet powinien być dobry pomysł. Tu oblężenie wygrane, więc wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie o krok dalej.
Czy tutaj będą uzupełnienia? Będą uzupełnienia. Wy powinniście przejść tutaj, albo najlepiej w ogóle wyjdźcie sobie stąd, żebyście nie mieli problemu z niedoborami. Lubeka, żaden problem. W porządku, wojna się zaczęła, no raczej się już skończyła, główne wojska przeciwników zostały pokonane. I na ten odcinek to będzie wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, zapraszam Was do subskrypcji kanału, zostawienia łap w górę, jeżeli Wam się podobało i zobaczymy się w następnym odcinku z Europy Universalis trzy. U, troszkę tego wojska tutaj mają, ciekawe. Cześć!